Biżuteria najlepszym upominkiem na Dzień Kobiet. Z okazji Święta Pań w sklepie Jubiler Monika wyroby ze złota dostaniesz z 30% rabatem, a biżuterię srebrną za połowę ceny. Dla nowożeńców obrączki ślubne 30% taniej już od 590 zł za parę. A kupując dwa produkty marki Pandora, trzeci otrzymasz gratis. Jubiler Monika w galerii Carrefour Kalisz. Zapraszamy.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega promocja. Kostka, klinkier oraz setki innych produktów z rabatem nawet do 80%. Przyjdź, naprawdę warto.
Materiały budowlane Wesołek, numer 1 w Wielkopolsce.
Wiosenna promocja na napełnianie i serwisowanie klimatyzacji samochodowej. W warsztacie samochodowym Klimaszewscy przy ulicy Obozowej 2 nabijanie klimatyzacji wykonujemy już od 100 zł, a czyszczenie i ozonowanie instalacji dokonujemy gratis. Zakład serwisuje i napełnia klimatyzację w autach osobowych, dostawczych i ciężarowych. Warsztat zajmuje się też mechaniką samochodową, elektryką, praniem tapicerki, wymianą opon. Znajdziesz nas przy Obozowej 2. Zadzwoń i umów się na wizytę. 577 306 101.
Wielka wyprzedaż samochodów z rocznika 2018 w salonie Nissan Polody w Kaliszu. Zyskaj nawet 16 tysięcy złotych. Oferta Nissana to auta osobowe, w tym rewelacyjny crossover Qashqai, samochody użytkowe oraz elektryczne w wyjątkowych cenach. Dopasuj model dla siebie i odjedź nowym Nissanem z salonu. Zapewniamy również autoryzowany serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Serdecznie zapraszamy. Nissan Polody Kalisz, ulica Złota 60, dojazd od ulicy Piłsudskiego i Alei Wojska Polskiego.
Mija czwartek, 14 marca, Witold Torbiarczyk. Czas na magazyn miejski. Zapraszam na szczegóły. Kalisz w czołówce miast atrakcyjnych dla nowoczesnych usług biznesowych.
Mam nadzieję, że uda nam się w tej chwili przekonać inwestorów, tu lokalnych deweloperów, prawda, żeby również oni swoją działalność inwestycyjną ukierunkowali w tę stronę.
Darmowa pomoc prawna dla wszystkich, których na to nie stać.
To jest coś dobrego, nie? Że w ogóle takie coś powstaje. Nie? No. Bo tak to się chodzi od Iwana do Pogana.
Zostań supermolem. Akcja Kaliskiej Biblioteki promującej czytelnictwo wśród najmłodszych.
Przedstawiam Państwu Supermola. Jest odważny, silny, a co najważniejsze, bardzo lubi czytać książki.
A przed nami szczegóły informacji. Kalisz atrakcyjnym miejscem dla inwestycji sektora nowoczesnych usług biznesowych. Tak wynika z raportu Potencjał miast średnich w Polsce dla lokalizacji inwestycji przygotowanego przez Związek Liderów Sektora Usług Biznesowych. Dokument powstał na zlecenie Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju i miał zbadać możliwości polskich miast do stania się liderami dla biznesu. Kalisz jest wśród 11 miast w Polsce, a w tym gronie z Wielkopolski oprócz Grodu nad Prosną jest tylko Piła. Raport wpisuje się w ideę Kaliskiego City, zapowiadaną przez prezydenta Krystiana Kinastowskiego już w kampanii wyborczej.
Atrakcyjne ceny wynajmu powierzchni biurowych, niższe oczekiwania płacowe pracowników, mniejsza migracja kadr, a ponadto dobra infrastruktura, dostęp do kapitału ludzkiego i dobra komunikacja z większymi miastami. To zdaniem audytorów atuty Kalisza i pozostałych 10 miast w kraju, które mogą ściągać do siebie inwestorów. I mowa nie o fabrykach czy prostym przemyśle, a o nowoczesnych usługach biznesowych. Dla inwestorów atutem średnich miast są nie tylko niższe koszty pracy, ale przede wszystkim dobrze wykształceni i lojalni pracownicy. Do tej pory centra te powstawały głównie w dużych aglomeracjach, takich jak Warszawa, Kraków, Wrocław, Gdańsk czy Poznań, ale potencjał dużych miast powoli się wyczerpuje, chociażby ze względu na problemy z pozyskaniem pracowników i starzeniem się społeczeństwa, mówi Adam Hamryszczak, wiceminister inwestycji. W raporcie czytamy, że inwestorzy wolą znajdywać dla siebie powierzchnie biurowe w obszarze śródmieścia, a nie na obrzeżach. W wielkich miastach jest to niemal niemożliwe, ale w Kaliszu już tak. Trendy te dobrze zdiagnozował prezydent Kalisza Krystian Kinastowski, który jeszcze jesienią 2018 roku zapowiadał, że będzie zachęcał właścicieli działek w centrum, m.in. przy ulicy Złotej, by przeznaczali je na budowę biurowców pod usługi biznesowe.
Kalisz jako największe miasto Wielkopolski Południowej powinno się rozwijać, ale żeby tak się stało, musimy postawić na gospodarkę opartą na wiedzy. W tej chwili w Kaliszu nie ma żadnego certyfikowanego biurowca.
Ideę rozwoju wysoko wyspecjalizowanych usług prezydent Kinastowski podtrzymuje. Chce, by w Kaliszu powstawały atrakcyjne miejsca pracy, nie tylko dla pracowników niskiego szczebla.
Powinno rozwijać sferę usług dla nowoczesnego biznesu, tak by młodzi kaliszanie mieli gdzie pracować. Chcielibyśmy stworzyć, jak to się mówi, tą warstwę białych kołnierzyków w Kaliszu, których w tej chwili Nie ma za dużo, tak? I ludzie albo pracują gdzieś bardziej w przemyśle, w produkcji, natomiast tej funkcji typowo usługowej, wysokich specjalizacji dla biznesu, usług w Kaliszu nie ma.
Wyróżnienie Kalisza w ministerialnym raporcie ma nieść za sobą konkretne korzyści.
Skoro mamy takie rekomendacje również ze strony ministerstwa, prawda, oraz dużej firmy badawczej, mam nadzieję, że uda nam się w tej chwili przekonać inwestorów, tu lokalnych deweloperów, prawda, żeby również oni swoją działalność inwestycyjną ukierunkowali w tę stronę.
W Kaliszu, nawet w obrębie ścisłego centrum, są nadal tereny, które nadają się pod budowę lub zagospodarowanie pod np. biurowce. Prezydent chce zabiegać u przedsiębiorców, by takie tereny przeznaczali właśnie pod rozwój biznesu.
Nie tylko emeryci, osoby pobierające świadczenia z opieki społecznej czy poszkodowane w klęskach żywiołowych. Od stycznia z darmowych porad prawnych może skorzystać każdy, kto oświadczy, że nie stać go na opłacenie usług radcy prawnego. Odwiedziliśmy jeden z czterech działających w Kaliszu punktów nieodpłatnej pomocy prawnej i sprawdziliśmy, jaką cieszy się popularnością i z jakimi problemami przychodzą najczęściej kaliszanie.
Przepisy prawa czasem potrafią przytłoczyć tak zwanego szarego człowieka. Najlepiej wówczas poradzić się specjalisty. Koszt porady prawnej zależy oczywiście od sprawy, jakiej dotyczy. Zazwyczaj trzeba wydać około 100 zł i więcej. Dla niektórych to suma przekraczająca ich możliwości finansowe. Dlatego z inicjatywy prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy rozszerzono krąg osób uprawnionych do korzystania z darmowej pomocy prawnika. Do tej pory mogli na nią liczyć osoby do 26 roku życia i powyżej 65 lat, osoby, którym przyznano świadczenie z pomocy społecznej, posiadające kartę dużej rodziny, będące w ciąży albo które poniosły straty w wyniku klęski żywiołowej. Od stycznia jest tylko jeden wymóg.
Zgodnie z ustawą o nieodpłatnej pomocy prawnej obecnie uprawnioną do skorzystania z takiej pomocy jest osoba, która złoży pisemne oświadczenie na takim specjalnym druku, które posiadają osoby udzielające nieodpłatnej pomocy prawnej, że nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej.
I to wystarczy, nie trzeba żadnych zaświadczeń.
Zaświadczeń nie, natomiast takie oświadczenie przechowywane jest przez 3 lata celem jego weryfikacji. W takim oświadczeniu, oprócz oczywiście podania imienia i nazwiska, podajemy również swój adres oraz numer PESEL.
Ustawa rozszerza również zakres udzielanej nieodpłatnej pomocy prawnej.
Tak naprawdę bardzo szeroki. Generalnie łatwiej chyba jest powiedzieć, czego nie dotyczy nieodpłatna pomoc prawna. Prawnicy w nieodpłatnych W punktach pomocy prawnej nie udzielają porad związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej, za wyjątkiem kwestii dotyczących rozpoczęcia tej działalności.
Co istotne, po wejściu ustawy w życie pomoc prawna w punktach została rozszerzona o sporządzanie projektów pism w określonych sprawach, a nie jak do tej pory jedynie pomoc w ich sporządzaniu. Nie dotyczy to jednak sporządzania pism procesowych w toczącym się postępowaniu przygotowawczym lub sądowym oraz sądowo-administracyjnym.
To jest coś dobrego, nie? Że w ogóle takie coś powstaje. Nie? No. Bo tak to się chodzi od Iwana do Pogana.
Radca prawny Małgorzata Dycha-Kasprowicz przyjmuje mieszkańców w Powiatowym Urzędzie Pracy w Kaliszu codziennie od poniedziałku do piątku od 8 do 12. Od stycznia udzieliła już ponad 50 porad w bardzo różnych sprawach.
Statystycznie, jeżeli chodzi akurat o ten konkretny punkt, który znajduje się tutaj w Powiatowym Urzędzie Pracy w Kaliszu, rzeczywiście są to sprawy pracownicze, ale też bardzo wiele osób zgłasza się ze sprawami dotyczącymi zadłużenia, w tym kwestiami tak zwanej upadłości konsumenckiej. Dużo spraw również dotyczy kwestii spadkowych, ale też rodzinnych, tak? Na przykład małżeństwa, czy też spraw dotyczących dzieci.
Jak mówi radca, najczęściej przychodzą do niej osoby w wieku od 55 lat do 65 lat, ale zdarzają się również studenci czy seniorzy.
Najczęściej trafiają do tego punktu osoby w przedziale wiekowym 55-65 lat, ale pojawiają się również studenci. Natomiast najstarsza osoba, której udzielałam pomocy prawnej, miała 85 lat.
Niepełnosprawni i mieszkańcy, którzy z innych względów zdrowotnych nie mogą udać się osobiście do punktu, mogą uzyskać poradę telefonicznie. Nieodpłatna pomoc prawna dla mieszkańców Kalisza odbywa się w 4 punktach. Zadanie finansowane jest z budżetu państwa. Szczegóły znajdziecie na portalu faktykaliskie.pl.
Jak w dobie nowoczesnych technologii zachęcić dzieci do czytania książek? Pomysł na to mają pracownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Adama Asnyka. Właśnie ruszyli z akcją pod nazwą Zostań Supermolem.
Bibliotekarze w barwny i interesujący sposób prezentują kolorowe książki dzieciom. Młodzi czytelnicy do takiego spotkania podchodzą bardzo entuzjastycznie, a w prezencie dostają zakładki do książek z 6 pustymi polami, na których bibliotekarze będą przystawiać pieczątki.
Na niebie pojawiło się coś niezwykłego. Kolorowy łuk. Ach, czy teraz spadnie śnieg? Wykrzyknął miś. Nie, misio, ten kolorowy łuk na niebie to...
Dzieci inspirują się bohaterami różnych bajek. Stąd pomysł na stworzenie superbohatera bibliotecznego. Przedstawiam Państwu Supermola. Jest odważny, silny, a co najważniejsze, bardzo lubi czytać książki, wypożycza je regularnie z biblioteki. No i oczywiście wie, jak należy o te książki dbać.
Przedszkolak, który 6 razy odwiedzi przynajmniej jeden z oddziałów biblioteki i wypożyczy książkę, otrzyma tytuł i medal.
Nagroda jest wyjątkowa, jest to medal Supermola bibliotecznego, unikat absolutny, bo dostępny tylko i wyłącznie w oddziałach dziecięcych Miejskiej Biblioteki w Kaliszu. Mamy 3 oddziały, dlatego zachęcamy dzieci do tego, aby tam właśnie ich pierwsze kroki pojawiły się, ponieważ tamtych książek skierowanych dla nich jest najwięcej.
Koszt założenia karty bibliotecznej to jedynie 3 zł. Od tego momentu dziecko staje się czytelnikiem i może bezpłatnie korzystać ze zbiorów znajdujących się we wszystkich placówkach Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Adama Asnyka w Kaliszu. Jednorazowo dzieci mogą wypożyczyć nawet 5 tytułów. Wśród ciekawego i różnorodnego księgozbioru znajdą m.in. książki przestrzenne, dźwiękowe z dodatkiem puzli i pacynek oraz audiobooki z bajkami. Jak masz na imię?
Lena.
A ty?
Sara.
I co tutaj macie, dziewczynki, takiego fajnego?
Ja mam pająka.
Pokaż, zademonstrujesz nam tego, ale straszny pająk. Ja się chyba boję takiego pająka. A ty co masz? Tutaj misia, tak? A lubicie czytać książeczki?
Tak.
A jakie najbardziej?
Ja o pająku.
O pająku lubisz, a ty?
A ja o misiu.
A wy co czytacie?
Czerwonego tom, Królewnę Śnieżkę.
A, i to jest, lubisz tą bajkę?
No trochę, ale bo inne tylko dźwięki wydawają.
A, bo to jest taka specjalna książeczka z dźwiękami, tak? Której nie trzeba czytać, tylko słuchać można, tak?
No a inne to też są takie przyciski, tylko że same odgłosy są.
A jakie są twoje ulubione bajki, powiedz?
SpongeBob Tom i Jerry.
A to są bajki telewizyjne, a książeczki jakieś masz ulubione?
I to. A książki to są Czerwony Kapturek i o kolorach.
Mhm. Przedszkole, z którego najwięcej dzieci założy kartę w bibliotece, otrzyma nagrody i tytuł najbardziej zaczytanego przedszkola Kalisza w 2019 roku. Miejska Biblioteka Publiczna zachęca również rodziców do założenia własnej karty czytelniczej, która otwiera drogę do bezpłatnego korzystania z literatury we wszystkich placówkach. O tym, że warto czytać od najmłodszych lat, mówią akcje promujące czytelnictwo w całej Polsce. Pamiętajmy, że wiele nawyków wyrabia się właśnie w dzieciństwie.
A zamiast śpiewać pod prysznicem, można skorzystać z prawdziwej sceny i wystąpić przed publicznością, która najlepiej oceni nasze wokalne możliwości. Otwartą scenę proponuje Resto Cafe, początkujący artyści, ale też osoby, które zwyczajnie lubią śpiewać i chcą wystąpić publicznie, mogą zajrzeć do restauracji i tam sprawdzić, czy pisana jest im kariera artysty.
Scena jest i czeka na co dzień, korzystają z niej podopieczni Piano Song oraz artyści zapraszani przez właścicieli lokalu. Jednak szansę zaśpiewać ma każdy, kto lubi i chce, bez względu na wiek czy zawód.
Każdy, kto by chciał jakoś się sprawdzić ze swoimi umiejętnościami, mieć recital czy zagrać na jakimś instrumencie, jest bardzo mile widziany. Mamy tutaj pianino. Do dyspozycji oczywiście każdy sprzęt, który tutaj młody wokalista albo starszy wokalista będzie chciał na nim zagrać, jest to możliwe.
Wystarczy wcześniej się zapowiedzieć i ustalić, kiedy taki występ się odbędzie. Widzami będą goście restauracji.
Najmłodszy ma 5 lat, najstarszy 15. Mowa o uczestnikach zajęć kaliskiej filii Akademii Piłki Ręcznej Handball for Kids. Treningi dla młodych adeptów dyscypliny, której początki miały miejsce w Szczypiornie, cieszą się coraz większym zainteresowaniem. Dzięki takim inicjatywom o przyszłość kaliskiego szczypiorniaka można być spokojnym.
Kaliska filia Akademii Piłki Ręcznej Handball for Kids jest jedną z 7 działających obecnie w całej Polsce. Projekt zapoczątkował były szkoleniowiec reprezentacji Polski kobiet oraz piłkarzy ręcznych Ostrowi Krzysztof Przybylski. Celem tej inicjatywy jest nauka piłki ręcznej poprzez gry, zabawy i ćwiczenia, a w konsekwencji wyłowienie perełek, które w przyszłości będą stanowić o sile kaliskiego szczypiorniaka.
2 lata temu ja zapisałem swojego syna do Ostrowa na zajęcia piłki ręcznej do Akademii Handball for Kids, założonej przez pana Przybylskiego, znakomitego ówczesnego i zresztą obecnego trenera. A i przez te 2 lata jeździłem z synem do Ostrowa. I w międzyczasie udało mi się przekonać pana Krzysztofa, że mamy tutaj wybitnego trenera, właściwie legendę piłki ręcznej w Kaliszu i ludzi chętnych i do tego, żeby pomóc, żeby otworzyć tą akademię również w Kaliszu. W październiku ruszyły zajęcia i trwają do tej pory. Myślę, że z bardzo dużym powodzeniem.
Wraz z Jakubem Kubisiakiem Kaliską Akademię prowadzi jego tata. Edmund Kubisiak to znakomity przed laty zawodnik i wieloletni trener, który w 2006 roku był jednym z inicjatorów reaktywacji ligowej drużyny piłki ręcznej w Kaliszu. Dziś swoją bogatą wiedzą i doświadczeniem dzieli się z najmłodszymi, przygotowując treningi dla dwóch grup wiekowych, od 5 do 9 lat oraz od 10 do 15.
Dlaczego akurat taki przedział wiekowy? Bo w tym czasie najlepiej się można nauczyć piłki ręcznej. Myślę, że jeżeli się nie zaczyna od przedszkola, to później są zawsze kłopoty i nie można tego nadgonić. Sami jesteśmy zaskoczeni frekwencją, bo wydawało nam się, że nie pracując w szkole, to będę miał problemy z ściągnięciem tutaj młodzieży.
Ale widzę, że jest takie zainteresowanie, szczególnie rodzice są bardzo zainteresowani tym, żeby przyprowadzać tutaj dzieci, że naprawdę jesteśmy w tej chwili <laughs> w szoku w pewnym stopniu.
Zajęcia odbywają się dwa razy w tygodniu, we wtorki od godziny 17 w hali Olimpia przy ulicy Rzemieślniczej oraz w piątki od godziny 17:30 w sali Szkoły Podstawowej nr 13 przy ulicy Kordeckiego. Uczęszcza na nie regularnie po kilkadziesiąt osób, a chętnych cały czas przybywa. Dla wielu to pierwszy krok w poważnej przygodzie z handballem.
Jak długo trenujesz już piłkę ręczną?
No tak, z 4 miesiące.
Jak tutaj oceniasz te zajęcia?
Bardzo dobrze, prawie najlepiej.
A co takiego według ciebie wyróżnia piłkę ręczną, nie wiem, na tle innych sportów zespołowych?
No, gra się rękami. Fajna atmosfera ogólnie. Biega się dużo, ja lubię biegać. No i jest inna trochę od innych sportów.
Dzisiaj największym problemem mamy problem z leworęcznymi. I tutaj przy okazji <laughs> apeluję do rodziców i ewentualnie do znajomych, kto ma leworęcznego chłopca, to na wagę złota. To jest bardzo ważny zawodnik w piłce ręcznej.
Podopieczni Akademii Handball for Kids mieli już okazję i to dwukrotnie wyprowadzać na mecz piłkarzy ręcznych Energii MKS. Możliwość przeżywania w Kaliszu ekstraklasowych emocji i perspektywa gry w najwyższej lidze w kraju z pewnością zachęcają do rozpoczęcia przygody ze szczypiorniakiem.
Ja mogę tylko pozazdrościć, że nie jestem jeszcze młodym człowiekiem i nie biorę bezpośrednio w tym udział. W tamtych czasach, kiedy ja prowadziłem zespoły, niestety, ale nie było takich warunków, nie było takich możliwości jak w tej chwili. Można tylko cieszyć się, że ta piłka ręczna w Kaliszu tak wysoko w tej chwili stoi.
W planach Akademii jest zgłoszenie zespołu do Wielkopolskiej Ligi Młodzików. Tymczasem w czerwcu podopieczni kaliskiej filii pojadą na obóz sportowy do Dźwirzyna.
I na koniec wizyta na portalu faktykaliskie.pl. Ponad 3000 wniosków o przyznanie rodzicielskiego świadczenia uzupełniającego, zwanego potocznie Mama 4+, wpłynęło od 1 marca do wielkopolskich placówek Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Wszystkie wnioski złożyły kobiety. Więcej na ten temat przeczytacie na naszej stronie internetowej. Przypomnę, faktykaliskie.pl. I tą informacją kończymy czwartkowy magazyn miejski. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Dobrego wieczoru i do zobaczenia.
Czwartkowy wieczór z zachmurzeniem całkowitym, 5 stopni na termometrach, na barometrach jedynie 980 hektopaskali. Wiatr słaby. W nocy deszczowo, 5 stopni na plusie. Piątek zapowiada się również deszczowo. Przelotne opady będą nam towarzyszyć przez cały dzień. W południe 7 stopni Celsjusza, ciśnienie niskie 987 hektopaskali, wiatr umiarkowany z zachodu.